Na wschodnich rubieżach Polski, gdzie lasy spotykają się z bezkresnymi łąkami, w maleńkiej wiosce otoczonej górami, stało ranczo rodziny Kowalskich. To miejsce tętniło życiem, pełne zwierząt, które znalazły tu swoje schronienie po traumatycznych przeżyciach. Kowalscy, ludzie o wielkich sercach, specjalizowali się w opiece nad zwierzętami, które były w potrzebie, tymi, które przeszły przez ręce właścicieli nieodpowiedzialnych lub te, które doznały poważnych urazów. Choć ranczo było niewielkie, to pełne miłości, której nie brakowało ani zwierzętom, ani ludziom. Janek, koń, który spędził tu wiele lat, był jednym z ich najstarszych i najbardziej zaufanych towarzyszy. Zanim przejdziemy dalej, przyjaciele, proszę was o subskrypcję mojego kanału. Dla was to tylko sekunda, ale dla mnie to dodatkowa motywacja do dalszego tworzenia filmów. Będę również bardzo wdzięczny za komentarz. Dziękuję za wasze wsparcie, a teraz kontynuujemy historię. Zosia, córka Kowalskich, była na tym ranczo niemal od narodzin. Od kiedy była mała, zawsze czuła niezwykłą więź z końmi. Spędzała z nimi godziny, głaszcząc ich i opiekując się nimi. Janek był jej ulubieńcem, koń o siwej sierści i dużych, ciepłych oczach, które zawsze patrzyły na nią z ogromnym zrozumieniem. Kiedy miała 6 lat, zaczęła pomagać ojcu w codziennych obowiązkach, karmiąc konie i dbając o ich dobrostan. Janek był częścią jej świata, znała każdy jego gest, każdy oddech, każdą reakcję. Ich związek był niemal niewidoczny dla innych, ale Zosia czuła, że Janek rozumie ją lepiej niż ktokolwiek inny. Jednak pewnego dnia wszystko się zmieniło. Janek, którego Zosia znała tak dobrze, uległ wypadkowi. Podczas jednej z rutynowych przejażdżek po ranczu galopował przez pole, gdy potknął się o kamień, który nie był widoczny w wysokiej trawie. Upadł na ziemię w sposób, który wywołał długotrwałe milczenie na ranczo. Zosia była świadkiem tej tragedii. Z jej oczu popłynęły łzy, gdy widziała Jana leżącego na ziemi z wielkim bólem w oczach. Przerażona pobiegła do ojca, który szybko zjawił się na miejscu, aby ocenić sytuację. Po kilku godzinach spędzonych w gabinecie weterynaryjnym, lekarz weterynarii spojrzał na Kowalskich z poważnym wyrazem twarzy. Przepraszam, ale nie możemy nic zrobić. Uszkodzenie kręgosłupa jest poważne, jego nogi są całkowicie sparaliżowane. To nieuleczalne, a reszta ciała, choć nie jest w tak złym stanie, nie ma szans na regenerację. Jego słowa zabrzmiały jak wyrok. Zosia z trudem powstrzymała się od łez, ale nie mogła uwierzyć w to, co słyszała. Janek był jej przyjacielem, a teraz nie była w stanie wyobrazić sobie życia bez niego. Czuła, jakby część jej świata rozsypała się na kawałki. Każdego dnia, patrząc na Jana leżącego bez ruchu, Zosia miała wrażenie, jakby widziała go umierającego na jej oczach. Czuła ból, który nie ustępował. Jednak Zosia była małą dziewczynką z wielkim sercem, a jej wola walki była silniejsza niż cokolwiek innego. Nie mogła zaakceptować myśli, że Janek miałby zostać pozostawiony na pastwę losu. Muszę mu pomóc, muszę coś zrobić, powtarzała sobie w myślach. Wiedziała, że nie ma czasu do stracenia, a każdy dzień bez nadziei na poprawę jego stanu był jak cios w jej serce. Zosia wiedziała, że aby pomóc Janekowi, potrzebuje czegoś więcej niż tradycyjnych metod leczenia, które zostały już odrzucone przez weterynarzy. W jej głowie pojawił się pomysł. Co jeśli spróbujemy czegoś nowego? Co jeśli moglibyśmy wykorzystać urządzenia, które pomagają ludziom po poważnych wypadkach? Może są takie, które mogłyby pomóc koniowi. Pomysł wydawał się szalony. Takie urządzenia były zaprojektowane dla ludzi, nie dla koni, a stworzenie czegoś odpowiedniego dla tak dużego zwierzęcia wydawało się prawie niemożliwe. Zosia postanowiła znaleźć kogoś, kto podjąłby się wyzwania. Po wielu próbach udało jej się skontaktować z inżynierem, który pracował nad projektami rehabilitacyjnymi. Był to mężczyzna w średnim wieku, który specjalizował się w tworzeniu urządzeń wspomagających ludzi po kontuzjach. Kiedy Zosia opisała mu swój pomysł, inżynier poczuł się zaskoczony. To zbyt trudne, zbyt skomplikowane, to nie ma sensu, odpowiedział. Ale Zosia, przekonana o swojej racji, nie dała się zniechęcić. Proszę pana, jeśli nie spróbujemy, nigdy nie będziemy wiedzieć, czy to zadziała. Janek zasługuje na szansę. Proszę mi pomóc, a ja obiecuję, że znajdę sposób, by to się udało. Zosia patrzyła mu w oczy, nie dając za wygraną. Inżynier, choć początkowo wątpił, z czasem zaczął dostrzegać jej pasję i determinację. Zgodził się podjąć wyzwanie, choć nie wierzył, że to może się udać. Z pomocą inżyniera i kilku specjalistów z różnych dziedzin, Zosia zaczęła pracować nad projektem. Wkrótce pojawił się pierwszy prototyp urządzenia, które miało pomóc Janekowi odzyskać mobilność. Był to skomplikowany proces, pełen przeszkód i wyzwań. Wszyscy byli zmęczeni, a postęp był powolny. Jednak Zosia nie miała zamiaru się poddać. Była gotowa zrobić wszystko, by Janek stanął na nogi. Każdy dzień spędzany na pracy nad urządzeniem był dla niej krokiem ku nadziei, której tak bardzo potrzebowała. Historia Zosi i Jana zaczynała się od małej iskry nadziei, która stawała się coraz silniejsza. Z każdym dniem wierzyła, że może zrobić coś wielkiego, że Janek może wrócić do życia. Ta niewielka dziewczynka, nie bacząc na trudności, stawała się symbolem nie tylko nadziei, ale i siły woli. Zosia siedziała cicho na ławce przed stajną, wpatrując się w Janka, który leżał nieruchomo.
Powoli zaczynała rozumieć, że nie może się poddać. Wciąż miała w głowie słowa weterynarza, który stwierdził, że nie ma żadnych szans na jego rehabilitację. Jednak dla niej nie było to do końca prawdą. Janek był jej przyjacielem, a ona nie potrafiła uwierzyć, że nie można zrobić nic, by mu pomóc. Pamiętała, jak jeszcze kilka miesięcy temu galopował po łąkach, pełen energii i radości. To był zupełnie inny koń, pełen życia. Teraz leżał bezwładnie, a Zosia czuła, jakby część jej świata zniknęła razem z nim. Wtedy pomyślała o czymś, co mogło zmienić wszystko, urządzeniu rehabilitacyjnym, które mogłoby pomóc Jankowi odzyskać sprawność. Przypomniała sobie inżyniera, którego spotkała podczas wizyty u przyjaciela ojca, który pracował nad rehabilitacją ludzi po wypadkach. Zosia nigdy nie zapomniała jego twarzy, jego spokojnego sposobu bycia, ani tego, jak pasjonował się tym, co robił. Mimo że był bardzo zajęty, Zosia miała nadzieję, że pamięta ją i może pomóc. Dzień po wizycie u weterynarza Zosia postanowiła zadzwonić do niego. Wzięła głęboki oddech i wykręciła numer, który zapisała w telefonie. Po kilku sygnałach odezwał się jego głos. Dzień dobry, tu Zosia Kowalska. Spotkaliśmy się kilka miesięcy temu, kiedy mój ojciec rozmawiał z panem o projektach rehabilitacyjnych. Zaczęła niepewnie. O, Zosia, tak, pamiętam cię. Jak się masz? Odpowiedział inżynier. Jego ton był ciepły, ale zaskoczony. Zosia nie traciła czasu. Od razu przeszła do rzeczy. Mój koń, Janek, miał poważny wypadek i jest sparaliżowany. Weterynarze mówią, że nic już nie da się zrobić. Chciałabym spróbować czegoś innego, użyć urządzenia rehabilitacyjnego, które pomaga ludziom, aby pomóc Janekowi wrócić do zdrowia. Myślałam, że pan może mi pomóc w stworzeniu takiego urządzenia dla koni. Na drugiej stronie zapadła cisza. Zosia poczuła niepewność, ale nie cofnęła się. Zosia, to naprawdę trudne zadanie. Te urządzenia są projektowane dla ludzi, nie dla zwierząt. Konie są zbyt duże, mają inną fizjologię, to może nie działać, odpowiedział inżynier. Jego głos zdradzał wahanie. Zosia nie dała się zniechęcić. Wiem, że to trudne, ale jeśli nie spróbujemy, nigdy się nie dowiemy, czy to działa. Janek jest moim przyjacielem. On zasługuje na szansę, żeby wrócić do zdrowia. Jeśli pani pomoże, wierzę, że możemy to zrobić. Inżynier przez chwilę milczał. Zosia nie potrafiła rozpoznać, co myśli, ale czuła, że jej determinacja przebiła jego początkowy sceptycyzm. Dobrze, Zosiu, jeśli tak bardzo to wierzysz, to mogę spróbować. Ale musisz wiedzieć, że to będzie ogromne wyzwanie. Takie urządzenie wymaga wielu modyfikacji, powiedział w końcu. Chciałbym zobaczyć Janka, by lepiej zrozumieć, co musimy zrobić. Zosia poczuła ulgę. Zgoda inżyniera była pierwszym krokiem ku nadziei, którą tak bardzo potrzebowała.
Dziękuję. Dziękuję, naprawdę. Zosia od razu poczuła, że to może być początek czegoś wielkiego. Przyjdź, kiedy chcesz, Janek czeka. Kiedy inżynier przyjechał do rancza, Zosia nie mogła ukryć ekscytacji, ale także niepokoju. To było wielkie wyzwanie, a sama nie miała pojęcia, jak stworzyć coś, co mogłoby pomóc Jankowi. Inżynier zaczął dokładnie oglądać Janka, mierząc i badając jego stan. Zosia trzymała go za łapę, starając się być spokojna, ale w jej sercu rosła nadzieja. Będziemy musieli zrobić urządzenie, które pomoże koniowi wstać na nogi. To wymaga zastosowania innych technologii niż te używane u ludzi, powiedział inżynier po długiej chwili. Ale jeśli uda się dostosować te urządzenia do koni, może to zadziałać. Przynajmniej spróbujemy. Zosia poczuła, że to może być kluczowy moment. Cała jej determinacja wreszcie zaczęła przynosić efekty. Wiedziała, że przed nimi długa droga, pełna trudności i niepewności, ale teraz miała kogoś, kto był gotów podjąć wyzwanie. Z pomocą inżyniera zaczęli opracowywać pierwszy prototyp urządzenia. Proces okazał się trudniejszy, niż Zosia się spodziewała. Wymagało to dopasowania technologii, modyfikacji projektów i mnóstwa testów. Każdy etap był wypełniony drobnymi porażkami, ale Zosia nie odpuszczała. Z dnia na dzień zbliżali się do celu, choć droga była pełna przeszkód. Kiedy pierwszy prototyp był gotowy, Zosia z niecierpliwością patrzyła, jak Janek reaguje na urządzenie. Początkowo było to tylko kilka drobnych ruchów, ale to wystarczyło, by poczuła, że nie wszystko stracone. Zosia nie mogła się doczekać, by zobaczyć, co przyniosą kolejne dni. Wiedziała, że sukces nie nadejdzie od razu, ale każda poprawa była dla niej powodem do radości. Zaczynała wierzyć, że to, co wydawało się niemożliwe, stało się możliwe. Janek znów mógł ruszyć nogami. To był dopiero początek ich wspólnej drogi do zdrowia. Po kilku dniach nieustannych prób inżynier i Zosia w końcu opracowali pierwszy prototyp urządzenia rehabilitacyjnego dla Janka. Było to coś zupełnie nowego, mieszanka technologii rehabilitacyjnej stosowanej u ludzi oraz modyfikacji dostosowanych do koni. Zosia trzymała Janka za łapę, czekając na pierwsze reakcje. Inżynier sprawdzał urządzenie, korygując ustawienia, gdyż Janek, jak się okazało, nie był jeszcze gotowy na pełne użycie sprzętu. Pierwsze próby były trudne. Janek stawiał niepewne kroki, próbując utrzymać równowagę w nowych urządzeniach, które miały mu pomóc. Zosia widziała, że jego ciało reaguje, ale postępy były wolne, zaledwie zauważalne. Inżynier obserwował z uwagą, jak koń reaguje na każdą zmianę, co chwilę wprowadzając poprawki w konstrukcji. Zosia, pomimo trudności, nie traciła nadziei. Wiedziała, że każdy najmniejszy postęp był krokiem w dobrą stronę. Z biegiem dni Janek zaczął pokonywać kolejne granice.
Jego nogi, które wcześniej były całkowicie nieruchome, zaczynały delikatnie się poruszać. Na początku były to tylko drobne drgania, później zaczęły się pojawiać pierwsze próby podnoszenia nóg. Zosia trzymała kciuki, widząc to, co wydawało się niemożliwe. To nie były wielkie kroki, ale dla niej każdy z nich był dowodem, że jej wysiłki, jej wiara i determinacja zaczynały przynosić efekty. Po kilku tygodniach, dzięki cierpliwości Zosi i wsparciu inżyniera, Janek zaczął stawiać pierwsze pewne kroki. To było powolne, ale widoczne postępy. Zosia siedziała obok, trzymając go za głowę, szepcząc słowa otuchy. To, co wcześniej wydawało się niemożliwe, stawało się realne. Janek stawiał pierwsze, niepewne kroki, ale z każdym dniem jego pewność siebie rosła. Zosia z radością obserwowała każdy mały sukces, wiedząc, że to jest dopiero początek. W tym czasie coraz bardziej zaskoczeni byli pracownicy rancza i weterynarze, którzy początkowo wątpili w możliwość rehabilitacji Janka. Po kilku tygodniach pracy z urządzeniem zauważyli, że stan konia nie tylko się poprawił, ale zaczęły się pojawiać realne oznaki poprawy jego kondycji fizycznej. Weterynarze byli zdumieni, widząc, jak Janek odzyskuje sprawność. Choć proces był powolny, to każdy dzień przynosił nową nadzieję. Zosia nie była sama w tym procesie, cała rodzina Kowalskich angażowała się w opiekę nad Jankiem. Jej rodzice, którzy na początku byli sceptyczni, z dnia na dzień dostrzegali coraz większy postęp, a ich wiara w powodzenie projektu rosła. Zosia, nie zważając na trudności, była zdeterminowana, by kontynuować pracę nad urządzeniem. Wiedziała, że czeka ich jeszcze długa droga, ale w jej sercu rosła nadzieja. Każdy mały postęp dawał jej siłę do dalszej pracy. Dzięki modyfikacjom w urządzeniu i wsparciu inżyniera, Zosia stopniowo dostosowywała urządzenie do potrzeb Janka. Z każdym dniem zmieniała ustawienia, dostosowywała urządzenie do reakcji konia, szukając najlepszych rozwiązań. Janek reagował na te zmiany, stawiając coraz pewniejsze kroki. Zosia dostrzegała, jak jego ciało odzyskuje sprawność, a on sam staje się silniejszy. Z każdym tygodniem Janek robił coraz większe postępy, a Zosia nie mogła powstrzymać radości, widząc efekty swojej pracy. Jednak sukcesy nie przyszły bez trudności. W pewnym momencie, po kilku tygodniach rehabilitacji, Janek zaczął wykazywać oznaki przemęczenia. Jego organizm nie był jeszcze w pełni przygotowany na intensywną pracę, a Zosia musiała dostosować czas rehabilitacji, by nie przeciążać go zbytnio. Były dni, kiedy wydawało się, że postępy utknęły w martwym punkcie, ale Zosia nie traciła nadziei. Wiedziała, że każdy dzień przynosi nowe wyzwania, ale też nowe możliwości. Postanowiła nie rezygnować, choć chwilami była znużona ciągłym testowaniem nowych rozwiązań.
Kiedy wydawało się, że Janek znów utknął w martwym punkcie, Zosia wpadła na nowy pomysł. Przypomniała sobie o jednym z urządzeń, które widziała wcześniej w klinice rehabilitacyjnej dla ludzi. To była nowoczesna technologia, którą mogła zaadaptować do potrzeb koni. Z pomocą inżyniera wprowadziła kolejne poprawki w urządzeniu, próbując dostosować je do warunków, które były bardziej odpowiednie dla Janka. Kiedy Janek znów zaczął stawiać pierwsze kroki, Zosia poczuła, że sukces jest na wyciągnięcie ręki. Każdy dzień zbliżał ją do celu, który wydawał się nierealny na początku, ale teraz stał się możliwy. Janek, który na początku nie mógł ruszyć żadną nogą, teraz chodził powoli, ale pewnie. Zosia nie mogła uwierzyć, że to naprawdę się dzieje. Choć cały proces trwał dłużej, niż początkowo się spodziewali, sukces stawał się coraz bardziej wyraźny. Zosia i jej rodzina zaczęli myśleć o przyszłości, o tym, jak można pomóc innym zwierzętom i ludziom, którzy również borykają się z podobnymi trudnościami. Zosia marzyła o stworzeniu centrum rehabilitacji, które wykorzystywałoby technologię, które opracowała dla Janka. Wiedziała, że to może pomóc wielu innym zwierzętom i dzieciom z problemami zdrowotnymi. Z każdym dniem Zosia stawała się coraz bardziej przekonana, że niemożliwe staje się możliwe, jeśli tylko nie przestajemy wierzyć i walczyć o to, w co wierzymy. Zosia patrzyła na Janka, który teraz, mimo wciąż ograniczonej sprawności, stawiał niepewne kroki. Postępy były niewielkie, a każdy ruch wymagał ogromnej pracy. Pomimo początkowych sukcesów, Zosia i inżynier wiedzieli, że nadal jest wiele przeszkód do pokonania. Urządzenie, które stworzyli, nadal nie było doskonałe. Adaptacja technologii rehabilitacyjnej, zaprojektowanej z myślą o ludziach, do ciała konia okazała się znacznie trudniejsza, niż początkowo zakładali. Technologie, które wykorzystali, pochodziły z klinik rehabilitacyjnych, gdzie stosowano nowoczesne urządzenia do poprawy mobilności pacjentów po poważnych urazach. Zosia pamiętała, jak podczas jednej z wizyt w klinice dla ludzi zobaczyła specjalne urządzenie do wspomagania chodzenia. Była to platforma do rehabilitacji, która wspierała pacjentów w odzyskiwaniu równowagi i mobilności poprzez stopniowe obciążanie nóg i wykonywanie ruchów w kontrolowanych warunkach. W wersji ludzkiej urządzenie działało na zasadzie synchronizacji ruchów pacjenta z mechanicznym wsparciem, co miało na celu odbudowę siły mięśni i poprawę koordynacji. Zosia wiedziała, że można by zaadaptować ten system do koni, ale wymagało to mnóstwa poprawek. Inżynier, choć początkowo sceptyczny, zgodził się na próbę modyfikacji systemu.
Przekształcił platformę, dostosowując ją do większych rozmiarów konia, wprowadzając regulację siły nacisku, wysokości i kątów, by dopasować je do anatomicznych różnic między ludzkim ciałem a ciałem konia. Jednak każde takie dostosowanie wiązało się z ryzykiem. Jeśli urządzenie nie działałoby odpowiednio, mogło to pogłębić uszkodzenia ciała Janka, zamiast je leczyć. Zosia obawiała się, że każda niewłaściwa regulacja mogłaby wywołać ból lub jeszcze większe uszkodzenie. To stawiałoby pod znakiem zapytania cały ich projekt, a Janek mógłby nigdy nie wrócić do pełnej sprawności. Każdy dzień pracy nad urządzeniem wiązał się z dużym ryzykiem, ale Zosia była gotowa stawić temu czoła. Zastanawiała się, co by się stało, gdyby to wszystko skończyło się niepowodzeniem. Pierwsze testy nowych urządzeń były trudne. Janek, chociaż starał się, nie potrafił w pełni opanować wymagań nowego sprzętu. Początkowo jego ciało nie potrafiło poradzić sobie z obciążeniem, które urządzenie nakładało na jego nogi. Zosia wciąż obserwowała go z napięciem, a każdy nieudany krok wywoływał niepokój. Czuła, jak jej serce bije szybciej, gdy widziała, jak Janek walczy z nowym urządzeniem, które mogło mu pomóc, ale także sprawiało ból. Inżynier wprowadzał poprawki, ale czasami te zmiany nie wystarczały. Z każdym nowym ustawieniem Zosia była coraz bardziej zaniepokojona, a sukces stawał się coraz bardziej odległy. Zastanawiała się, czy ich wysiłki w ogóle przyniosą jakiekolwiek rezultaty. Dopiero po kilku tygodniach, dzięki cierpliwej pracy inżyniera i wielu drobnym poprawkom w urządzeniu, zaczęły pojawiać się pierwsze oznaki poprawy. Janek zaczął stopniowo stawiać bardziej stabilne kroki, chociaż wciąż powoli. To było powolne, ale nieodparte postępy, które pozwalały Zosi uwierzyć, że jest jeszcze nadzieja. Z pomocą specjalistycznych urządzeń rehabilitacyjnych, które teraz działały z większą precyzją, Janek mógł pracować nad wzmocnieniem swoich mięśni. Nogi zaczęły reagować na bodźce, a ruchy stawały się coraz mniej sztywne. Weterynarze, którzy początkowo podchodzili do projektu z dystansem, zaczęli zauważać poprawę. Choć nie byli jeszcze w pełni przekonani, to zauważalny wzrost mobilności Janka z każdym tygodniem budził w nich nadzieję. Jeden z nich, dr Kowalski, który na początku odradzał Zosi podjęcie ryzyka, teraz spoglądał na jej postępy z coraz większym zainteresowaniem. Zaczynał wierzyć, że może jednak jest coś w tym, co robi Zosia. To był moment, kiedy Zosia poczuła, że jej wysiłki nie poszły na marne. W międzyczasie Zosia, widząc rosnącą motywację, nie przestawała szukać nowych rozwiązań. Zdecydowała się na wprowadzenie technologii, które wspomagają rehabilitację pacjentów w bardzo zaawansowanych stadiach paraliżu. Wiedziała, że może to przyspieszyć rehabilitację Janka. Jednym z pomysłów było wprowadzenie urządzenia wspomagającego chód konia, które miało na celu stopniowe przyzwyczajenie nóg do pełnej pracy.
Inżynier pracował nad systemem, który imitował chód Janka, stwarzając warunki, w których jego nogi mogłyby pracować, ale w bezpieczny sposób. Kiedy nowe urządzenie zostało uruchomione, Janek po raz pierwszy spróbował chodzić w systemie wspomagającym, który nie tylko stabilizował jego ciało, ale także podtrzymywał nogi, co pozwalało mu na stopniowe wzmocnienie mięśni. Zosia nie mogła uwierzyć w to, co widzi. Janek, mimo że jeszcze nie biegał, zaczął chodzić, choć bardzo powoli. Jego nogi w końcu zaczęły podążać za ciałem w sposób, który wcześniej wydawał się niemożliwy. To była chwila, na którą Zosia czekała od pierwszego dnia wypadku Janka. Zauważalny postęp w rehabilitacji Janka dał Zosi nowe siły do działania. Wkrótce Zosia zauważyła, że inni pracownicy rancza, którzy początkowo wątpili w powodzenie całego przedsięwzięcia, zaczynają wyrażać podziw dla postępów Janka. Weterynarze zaczęli być bardziej pozytywnie nastawieni do projektu, choć ciągle podchodzili do niego z ostrożnością. Czuła, że ich sceptycyzm w końcu ustępuje miejsca nadziei. To była pierwsza prawdziwa oznaka sukcesu, ale Zosia wiedziała, że przed nimi wciąż wiele trudnych dni i wyzwań. Każdy nowy krok, każda kolejna poprawka w urządzeniu były kolejnymi kamieniami milowymi na drodze do pełnego wyzdrowienia Janka. Choć była coraz bardziej pewna, że to się uda, Zosia nie przestawała myśleć o ryzykach, które wciąż mogły stanąć na ich drodze. W tej walce o zdrowie Janka nie było miejsca na błędy, a każda nieudana próba mogła oznaczać koniec marzeń. Zosia spoglądała na Janka z rosnącym niepokojem. Choć urządzenie rehabilitacyjne, które opracowali z inżynierem, zaczynało przynosić pierwsze efekty, napotkali poważne trudności. Janek, choć z dnia na dzień reagował na urządzenie coraz lepiej, wciąż nie potrafił poruszać nogami w sposób, który umożliwiałby mu samodzielne poruszanie się. Było to wyzwanie, które wymagało dalszych modyfikacji i testów, by dostosować urządzenie do ciała konia. Każdy dzień przynosił nowe problemy, których wcześniej nie przewidziano. Zosia, choć pełna nadziei, wiedziała, że nie ma miejsca na błędy, jedno nieudane ustawienie mogło pogłębić uszkodzenie Janka. Inżynier, mimo że jego pomysły były skuteczne, wciąż miał wątpliwości. Pierwsze próby przyniosły nieoczekiwane trudności. Urządzenie, zaprojektowane z myślą o ludziach, musiało zostać całkowicie zmodyfikowane, by odpowiednio reagować na ogromną siłę, jaką generował koń. Jego większe ciało, inne proporcje anatomiczne nie były łatwe do uwzględnienia w technologii stworzonej z myślą o ludziach. Każda zmiana w ustawieniu, każde modyfikowanie systemu wiązało się z ogromnym ryzykiem. Jeśli urządzenie było źle dopasowane, mogło to nie tylko spowolnić rehabilitację, ale również powodować, że Janek doznałby jeszcze większego uszczerbku na zdrowiu.
Zosia, mimo obaw, nie poddawała się. Wierzyła, że to urządzenie może stać się kluczem do odzyskania sprawności przez Janka. Jej zaangażowanie rosło z każdym dniem. Wiedziała, że nie ma już odwrotu, zbyt wiele było do stracenia. Utrata Janka nie wchodziła w grę, a każde drobne postępy dawały jej nadzieję na sukces. Dla niej nie było opcji rezygnacji, choć otaczający ją świat zaczynał dostrzegać powagę sytuacji. Z każdym dniem postępujące zmiany w Janku były widoczne, a weterynarze, którzy początkowo byli bardzo sceptyczni, zaczynali dostrzegać znaczną poprawę. Mimo sukcesów wciąż pozostawały wyzwania. Inżynier, pracując nad modyfikacjami, postanowił zastosować technologie, które wykorzystywano w rehabilitacji osób po poważnych urazach. Użyto zaawansowanych urządzeń wspomagających chód, które wykorzystywały systemy do symulacji naturalnego ruchu dostosowane do wielkości ciała konia. To były zaawansowane urządzenia, które pozwalały na stopniowe obciążenie nóg i trening mięśni, bez ryzyka przeciążenia. Te same technologie zostały z powodzeniem zastosowane w rehabilitacji ludzi po wypadkach, gdzie stopniowo przywracano równowagę i koordynację. Zosia nie miała wątpliwości, że to może zadziałać także u Janka. Inżynier zaczął wprowadzać tę technologię do prototypu, dostosowując je do specyfiki koni. Zmodyfikowano zarówno tempo, jak i obciążenie, by było bezpieczne dla Janka, ale jednocześnie skuteczne w rehabilitacji. Wkrótce po wprowadzeniu tych zmian efekty zaczęły być bardziej widoczne. Janek, chociaż wciąż nie mógł chodzić normalnie, zaczął wykonywać pełniejsze ruchy. Zosia, widząc to, nie potrafiła ukryć swojej radości. Jej ciężka praca i nieustanna wiara w sukces zaczynały przynosić owoce. Weterynarze, którzy wcześniej byli pełni wątpliwości, zaczęli się przełamywać. To naprawdę działa, powiedział jeden z nich, patrząc na postępy konia. Zosia nie ukrywała wzruszenia, przez tyle miesięcy walczyła o każdą poprawę, a teraz widziała, jak jej wysiłki zaczynają owocować. Pomimo tego, że sukcesy były powolne, każda drobna zmiana w ruchach Janka była dla niej jak małe zwycięstwo. Z każdym tygodniem Janek stawał się coraz silniejszy. Zosia dostrzegała to na każdym kroku. Początkowo wahania w ruchach były niewielkie, ale z czasem Janek zaczął stawiać pewniejsze kroki. Każdy kolejny krok, choć powolny, sprawiał, że Zosia czuła się bliżej celu. Wiedziała, że rehabilitacja nie będzie prosta ani szybka, ale teraz zaczynała widzieć, że jest możliwa. Jej projekt, który początkowo wydawał się być tylko nieosiągalnym marzeniem, stawał się realnym rozwiązaniem.
Zosia wciąż musiała stawić czoła kolejnym wyzwaniom. Każdego dnia dostosowywała urządzenie, wprowadzając nowe modyfikacje, by jak najlepiej odpowiadało na potrzeby Janka. Jednym z największych wyzwań było opracowanie systemu monitorującego obciążenie, aby równocześnie nie przeciążyć konia, ale także wymusić na jego ciele odpowiednią reakcję. Współpraca z inżynierem stała się kluczowa, bo to on codziennie dostosowywał sprzęt do wymagań Janka. Dzięki jego wiedzy i Zosiowej determinacji powstał system, który nareszcie zaczynał działać z pełną skutecznością. W pewnym momencie Janek zrobił coś, czego Zosia się nie spodziewała. Na chwilę oderwał nogi od podłoża i stanął na nich, choć nie był w stanie utrzymać pełnej równowagi. To było pierwsze tak wyraźne przełamanie granicy. Zosia przyjrzała się temu z niedowierzaniem, czując, że ich walka o Janka w końcu zaczyna przynosić prawdziwy efekt. To był moment, w którym nie tylko ona, ale i wszyscy wokół niej zaczęli wierzyć, że pełne wyzdrowienie Janka jest możliwe. Wkrótce Zosia dostrzegła, że ich historia może mieć szersze znaczenie. Zainteresowanie ich projektem zaczęły wykazywać inne kliniki weterynaryjne oraz ośrodki rehabilitacyjne. W miarę jak Janek robił postępy, Zosia zaczęła myśleć o przyszłości, o tym, jak można by wykorzystać zdobyte doświadczenie, by pomóc innym zwierzętom. Wiedziała, że ich projekt ma potencjał, by zmienić życie wielu czworonogów, które potrzebują rehabilitacji. Choć droga była trudna, a każdy sukces wymagał ogromnego wysiłku, Zosia zaczęła dostrzegać światełko w tunelu. Rehabilitacja Janka była nie tylko krokiem ku jego pełnemu wyzdrowieniu, ale również do stworzenia czegoś, co mogło pomóc wielu innym zwierzętom w przyszłości.